Sprawdzimy w naszej pułapce, co tu mamy.
Zadzwoń do Marcina i się spytaj, jakie to są robale.
Jak on, jak on rozmawia teraz, to nie będzie.
On rozmawia z telefonem.
Co to może być? Jakiś zębuszek czterozębny? Nie wiem. Zrobię zdjęcie, ewentualnie prześlę do specjalisty od środków, żeby mógł mi powiedzieć, czym od razu można zniszczyć. No ale tak, widzę, rzepak prezentuje się bardzo ładnie. Oho. Nie, to chyba śmieci ktoś wypala. Także rzepak prezentuje się bardzo ładnie. Myślałem, że będzie gorzej, ale nie jest źle. Tutaj ładnie ósma rano. Pole o poranku. Śpiew ptaków. Cisza, spokój. Jeszcze ani jednego ciągnika na horyzoncie. No ale nic. Trzeba wracać. Trzeba wracać do domu, tankować opryskiwacz i w pole.